To bierzemy. Jak widzicie, tutaj drzewo wyrasta z muru. Mogę sobie wziąć sekator i przynajmniej te patyki poucinać. O, witam wszystkich, Celtycki. <clears throat> Dzień później powrót. O, do tej mini plaży tutaj narożnej, w miejscu, gdzie są fabryki. Dzisiaj jestem w stanie je pokazać. Moment. Tutaj jest bodajże zbity izolator. Tak, wczoraj go nie widziałem. O, dzisiaj jestem w stanie pokazać te fabryki, w których produkowano słód. O, z tego słodu, między innymi z tego słodu, bo w skład piwa jeszcze wchodzi parę innych rzeczy. O, robiono by właśnie piwa. Browary, gorzelnia jest po drugiej stronie, także tutaj jakaś współpraca pomiędzy nimi pewnie była. Pomiędzy tymi dwoma miejscami. Albo tutaj rzeką był transport, albo tam jest dalej most. Ten most nie jest taki nowy, on był skonstruowany bodajże, zbudowany w 1800, nie pamiętam którymś, ale na pewno 1800. Wcześniej tam była kładka drewniana, po której pracownicy właśnie przychodziliby tutaj na teren tej gorzelni. Z tego, co widzę tutaj w tym miejscu, jak byłem tutaj wczoraj i byłem tutaj jakoś godzinę po odpływie tej wody jest dzisiaj więcej. Wczoraj byłem w stanie tutaj Przechodzić po tych palach drewnianych. O, jestem minimalnie dalej, jak widzicie, wszędzie tutaj sterty gruzu i wszędzie te potłuczone Bimiszy and Crawfordy. Zobaczcie. No, świetne butelki. Z tym, że jeszcze nie udało mi się tutaj całej znaleźć. Mam nadzieję, że stanie się to dzisiaj. O, stąd widać mój pierwszy mudlark. Tam jak jest most. Po lewej stronie jest plaża dosyć duża. Tam zacząłem swoją przygodę z mudlarkiem. O, tutaj jest pieniążek. 10 centów. Wczoraj znalazłem tutaj 5 pensów irlandzkich. Zostawiłem je gdzieś na kamieniu na szczęście. A 10 centów wpadło. O, tutaj w tym miejscu parę szyjek wystaje. Zobaczymy, czy to są tylko szyjki, czy są całe butelki. Nie zabrałem się ze sobą ani łopatki, ani nożyka chori. Ta jest ubita tutaj, już widzę. Zobaczymy tą. Ta też jest ubita. O, tutaj jest jedna płytka. O, płytkę zabieram, płytki zbieram. Coś tam na niej jest, coś tam na niej pisze. Ach, ta jest chyba nowsza. Widzę gwint. Moment. Zobaczymy, czy na niej coś pisze. Tutaj u góry coś pisze. No to jest jakieś wino chyba rosyjskie, zobaczcie. Tutaj u góry cyrylicą oczywiście jest gwint, także zbyt stary być nie może. No i są resztki tutaj. Resztki etykiety zostaje, zabieram tylko tą płytkę. Tutaj wszędzie gruz, gruz, cegły stare. Cegły z dziurami wszystkie, o nie wszystkie, większość całych cegieł tutaj widziałem może. Moment. Parę całych. No coś tam jest wybite tutaj z boku. Zobaczymy z drugiej strony. Z drugiej strony nic nie ma. O, także mój wypad dzisiejszy. O, to jest wypad krajoznawczy. Zobaczymy, co jest. Zobaczymy, co jest dalej. Czy tam będzie można gdzieś wyjść z tego labiryntu.
O, tutaj w tym miejscu taka mała zjeżdżalnia prosto do wody. Zobaczcie, tutaj wszystko dosłownie wisi. Nie można niczego dotykać. Dobra, będę musiał się wyłączyć, żeby to przejść. I włączę się, jak będę z drugiej strony. Mam tutaj kolejny pieniążek. Już widzę rok tutaj. 1900. Sorry, widzę tylko piątkę na końcu. 83. Sorry, 85. I to jest 2P. Zobaczcie, jaki stan. Ktoś chodzi z wykrywaczami po Irlandii, to są małe szanse, że może takie 2P, 2 pensy w takim stanie wyjdą z ziemi. 85. No, zabieram. O, zbliżam się powoli do mostu. Ten większy gruz się już skończył, także chodzę tutaj. Jest w miarę bezpiecznie. Jakieś buteleczki mniejsze, tutaj inne. Te butelki po piwie się już skończyły. Tutaj przez chwilę myślałem, że to jest piryt, a to jest jakiś konglomerat. Zobaczcie. Dosyć fajny. O, także tutaj butelek już w zasadzie nie ma. To są jakieś tam cegły, są cegły całe, z tym, że są no-name'y. Wydaje mi się, że mój dzisiejszy wypad skończy się bez jakichś większych znalezisk, ale przynajmniej tutaj zwiedziłem ten rejon. Zobaczymy, jeszcze chwilę tutaj zostaje. Jakiś kawał żelastwa. Jakaś obroża na pitbulla. Może będę w stanie ją przesunąć niżej. Dobra, wychodzi. Co my tu mamy? No, mamy tutaj nową butelkę po oranżadzie albo po wodzie mineralnej. Zostaje tutaj. No, także jak widzicie, tych starszych gratów tutaj nie ma. Dobra, idę dalej. No tutaj jest parę doniczek w tym miejscu. Tu jest jedna, tu jest druga. No, tam wcześniej też widziałem dwie. No, także można wnioskować, że w tym budynku, który był wyżej, na wysokości, o tutaj jest kolejna, na wysokości tych doniczek było biuro i w tym biurze ktoś bardzo lubił przyrodę. Zobaczcie, jakieś runy skandynawskie, futark stary <laughs> zostaje. Tam jest dalsza część tej doniczki i tutaj jest jeszcze jedna. Jakieś tam płytki tutaj są.
Mam nadzieję, że będzie cała. Nie jest. Jest w kawałku. Dobra, idę dalej. A zobaczcie tutaj. Normalnie mur ktoś zbudował z małych kamyczków i cement jest w środku bodajże. Jak ktoś chodzi tutaj w Irlandii, zwiedza Irlandię, spotkał się na pewno. Są mury, które odgraniczają pola. To tak samo taki mur tutaj, ale w skali, nie wiem jaka to jest skala, 1 do 20, 1 do 50. No, ktoś miał wenę i nie widać, żeby to było na przykład dekoracją czegoś innego, muru czy tam ściany. Ktoś po prostu sobie zbudował. No, zostaje tutaj, nie zabieram. Niech zdobi to miejsce. No, tutaj jest krawat z mundurku szkolnego. Dosyć głęboko tutaj pod tym gruzem. Dobra, niech się nagra. Może będę w stanie, to jest flaga Irlandii. Może będę w stanie się dowiedzieć, z jakiej szkoły. Jak ktoś się domyśla, po co to robię, to gratulacje inteligencji. Tutaj jakaś brytwanna do pieczenia bodajże. Tutaj rączka z tej strony. Aha. Jakieś pół godziny temu ktoś szedł tam po drugiej stronie. Chłopak, Polak, z kobietą, chyba z dziewczyną i z psem i <laughs> wołali tutaj Celtycki. Ja nie wiedziałem, co im odwołać, to im tylko pomachałem. Ktoś mnie ogląda i się domyślił pewnie po... Ojejku. Pewnie po tej torbie mojej żółtej. Gdzieś tu widziałem butelkę. Tam jest jedna. Moment. Ale jeszcze gdzieś tutaj była, ale gdzieś mi uciekła tutaj wśród tej ciemnicy błotnistej. O, tamte fabryki słodu. Tam most i plaża z mudlarkiem. No i tutaj jest to właśnie koło tej wysepki. Moment. I teraz dopiero zauważyłem, że Że jest stosunkowo płytko i są tutaj kamyki, także mułu nie będzie. Wow, podbiłem tę plażę. Kolejna plaża mudlarkowa, z tym, że ta jest tutaj. <laughs> Tutaj można zrobić mini, mini mudlark. Moment, idę na tą większą. Co my tutaj mamy? Faktycznie coś tutaj zostało. Było niesione bodajże przez wodę i tutaj osiadło. Jak będę chciał się kiedyś poopalać i będę chciał mieć święty spokój, to tutaj jest, zobaczcie, akurat. Myślałem, że stoper. Przez chwilę myślałem, że to jest bottle stopper. Plastik. Tak. No tutaj kolejna nora. Trochę mi to wygląda, jakby ona była tutaj wykopana też. Coś tam jest, jakiś metal tam jest w środku. Może ktoś tutaj był z wykrywaczem i trochę się wkopał i już nie chciał głębiej kopać. Moment, zobaczymy ten metal. No to jest bodajże rączka od okna. Tak, nawet tutaj jest szkło. Taki lacz. Ta część tutaj po prawej, ta krótka, wchodziła w zawias. Faktycznie chyba ktoś tutaj miał sygnał i spróbował dwa razy łopatą. Jakaś brama. O, jestem jakieś 20 metrów przed końcem mojej podróży. Dojdę tam do tego cypelka i o, będę się wracał. O, tutaj jest liczba na nim, cyfra 1.
Zabieram. Oj, zawitałem tutaj na cypelek. Będę się wracał za chwilę. No zobaczcie, jaki kawał tutaj zrobiłem od tych budynków.